Złotowłosa.
Dawno, dawno temu, w czasach tak odległych, aż trudno powiedzieć kiedy, w chatce w głębi lasu żyła sobie rodzina niedźwiedzi. Były to bardzo szczęśliwe misie. Tata, mama i mały niedźwiadek. Każdego ranka udawały się na spacer, a tymczasem w domu stygły miseczki z ulubioną owsianką z malinami. Pewnego dnia, kiedy niedźwiadki swoim zwyczajem wyszły z domku, aby powędrować po okolicy, przy drzwiach chatki pojawił się niespodziewany gość. Była to mała psotna dziewczynka, którą z powodu burzy złotych loków nazywano Złotowłosą. Tego ranka zbierała maliny, kiedy nagle, ni stąd, ni zowąd, stanęła przed drzwiami prześlicznego domku.
Ojej, jaki piękny! Muszę sprawdzić, kto tu mieszka.
W tamtych czasach lasy były jeszcze dzikie i niezbadane, ale dzieci takie jak dziś, bardzo ciekawskie.
Puk, puk. Halo? Jest tu ktoś? Nikt nie odpowiada.
Niewiele myśląc, dziewczynka weszła do środka. Jej oczom ukazał się stół, a przy nim trzy krzesła, większe, mniejsze i najmniejsze.
Coś tu pięknie pachnie.
Zamruczała i po chwili wdrapała się z trudem na największe krzesło.
Mniam, mniam, to owsianka i to w trzech miseczkach.
Najpierw sięgnęła po największą miskę.
Ojej, jaka gorąca. Wezmę tę najmniejszą. Nie, ta jest za zimna.
Średnia miseczka była wprost idealna.
Pycha!
Zachwycała się dziewczynka, bo była naprawdę głodna. Po smakowitym śniadanku Złotowłosa poczuła się naprawdę zmęczona. Postanowiła, że odpocznie sobie na najmniejszym krzesełku, ale nagle trach! Nogi krzesła połamały się pod jej ciężarem i dziewczynka wylądowała na podłodze.
Co to za krzesło? Głupie jakieś.
Złotowłosa miała już dosyć przygód jak na jeden dzień. Podeszła do kolejnego pokoju.
O, trzy łóżeczka.
Chciała położyć się na największym.
Jakie wielkie łóżko. Spróbuję się na nie wdrapać. Nie, dla mnie jest zbyt twarde.
I położyła się na średnim.
Nie, to jest zbyt miękkie.
Wreszcie położyła się na najmniejszym.
To jest cudowne, cieplutkie i wygodne.
I zadowolona, przykryta kołdrą aż po same uszy, zmęczona zasnęła.
Tymczasem rodzina niedźwiadków wróciła ze swojego nieco dłuższego niż zwykle spaceru i zastała otwarte na oścież drzwi.
Spójrzcie!
Zawołał tata niedźwiedź donośnym głosem.
Ktoś jadł z mojej miseczki.
Zobaczcie!
Powiedziała mama miś piskliwym tonem.
Z mojej też.
Ktoś wypróbował całą moją owsiankę.
Dodał swoim dziecinnym głosikiem mały niedźwiadek.
O nie! Ktoś przesunął moje krzesełko.
Zawołał tata.
Ojej, ktoś ubrudził moje krzesełko owsianką.
Drżącym głosem powiedziała mama.
Ojej, ktoś połamał moje krzesełko.
Płaczliwie dodał najmniejszy miś. Tymczasem zza drzwi dobiegało posapywanie. Trzy niedźwiadki zbliżyły się do sypialni i powoli, jeden za drugim, weszły do środka.
Ktoś leżał w moim łóżeczku.
Wyszeptał swoim grubym głosem tata.
Ktoś wylegiwał się na mojej poduszce.
Drżącym głosikiem odezwała się mama.
Ktoś spał w moim łóżeczku.
Cichutko powiedział mały miś.
I dalej śpi.
Dodał jeszcze ciszej.
I posapuje.
Weselej odezwał się tata miś.
I jest bardzo zmęczony.
Współczująco dodała mama.
Jaka śliczna!
Jaka śliczna!
Chórem odezwały się misie. Złotowłosa obudziła się przerażona. Wsunęła się głęboko pod kołdrę i stamtąd spoglądały tylko jej wystraszone oczy. Niedźwiadki wyglądały jednak bardzo przyjacielsko.
Pobawisz się ze mną?
Zapytał z nadzieją w głosie mały miś.
Tak.
Odpowiedziała dziewczynka.
Ale najpierw chyba muszę posprzątać.
Dodała, patrząc skruszona na misiową mamę. I energicznie zabrała się do ścielenia łóżeczek. Tymczasem mały miś przyglądał jej się ukradkiem, bawiąc się na podłodze.
Wygląda na miłą dziewczynkę. Ciekawe, czy lubi bawić się w chowanego.
Zastanawiał się. Rodzice niedźwiadka krzątali się po pokoju. Mama sprzątała, a tata zabrał się za naprawę krzesełka. Złotowłosa cichutko weszła do izby i usiadła na podłodze, blisko mamy niedźwiedzicy.
Bardzo przepraszam.
Wyszeptała zawstydzona. Tymczasem do pokoju wbiegł niedźwiadek.
Jestem bardzo głodny.
Zawołał.
Okropnie burczy mi w brzuszku.
Zamruczał tata.
Chyba masz tam całą orkiestrę.
Zaśmiała się mama.
Ojej!
Zmartwiła się Złotowłosa. Zaraz jednak uśmiechnęła się szeroko i wybiegła z pokoju.
Po chwili wróciła ze swoim koszyczkiem.
Maliny!
Zawołały niedźwiadki.
Upieczemy babeczki.
Ucieszył się najmniejszy miś. Wkrótce cała rodzinka razem ze Złotowłosą z radością zasiadła do stołu. Ciasteczka były przepyszne, a humory wszystkim dopisywały. Od tego dnia Złotowłosa była częstym gościem w domu niedźwiadków.
Koniec.
Witam Was serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj sobie zrobimy, zobaczcie, taką maskę misia. Potrzebne materiały to klej, ołóweczek, nożyczki, biała kartka brązowa albo pomarańczowa, jaką sobie tam wybierzecie, i niciogumka. A więc pracę naszą zaczniemy dzisiaj od narysowania sobie misia. Czyli rysujemy sobie kształt maski, którą sobie wymarzycie, czy tam wymyślicie. Rysujemy sobie misiaczka. To. Czyli zaczynacie sobie, macie naszkicowanego misia, wycinacie sobie. Już. Bierzecie sobie białą karteczkę i żeby sobie ozdobić tego naszego niedźwiadka, wycinam sobie nosek. Z białego brystolu wycinacie sobie nosek, uszka i brwi i przycinacie go sobie, żeby nasz misiu był bardziej, wyglądał przestrzennie. Bierzemy klej, przyklejamy sobie nosek, robimy sobie dziurki. Jak macie dziurkaczem, to dziurkaczem, jak nie, to sobie zróbcie nożyczkami. Jedna dziurka, druga. Ucinacie sobie kawałeczek niciogumki. Jak nie macie czegoś takiego w domku, to możecie sobie wziąć jakąś wstążkę. Przekładacie, wiążecie supełek.
I macie maskę gotową. Proszę bardzo. Jedna w kolorze brązowym, druga w kolorze pomarańczowym. I życzę Wam przyjemnej pracy i do zobaczenia.